A więc siema, siema widzowie, z tej strony OlFox i witam was w kolejnym odcinku na moim kanale i witam was w grze, która nazywa się Friday Night Funkin'. To jest no, nie nowa gra, bo już dużo youtuberów ją nagrywało, więc klikam Enter, coś mi nie zadziałało i klikamy Story Mode. Jestem bardzo dobry, widzowie, więc jeżeli jesteście nowi na tym kanale, to zostawcie łapkę w górę, subskrypcję, czyli ten czerwony przycisk na dole i jakaś cutscenka.
Huh? Huh?
Uncle T!
Ah, girlfriend! My little Glupnika! <laughs> It has been too long. How have you been?
<laughs> I've been good, Uncle Trollface. It's so nice to see you after so long. I've really missed you.
Oh, I have missed you too, Rosa. I am so sorry it took me so long to come to America.
Okej.
I have just been so busy with... Oh?
No Boże, ale mały.
Ah, this must be your boyfriend that you've been talking about so much. It is so nice to finally meet you.
Boyfriend.
My name is Mr. Trololo. I am girlfriend's uncle.
Oops, I forgot to tell you that he talks like that when he's nervous. Sorry.
Oh, well, that is okay. I understand if you're intimidated. Just look at the size of me. <laughs>
So, Uncle Trollface, what do you have planned for us today?
Ale on jest wysoki, mega. O kurde.
I am so glad you asked. I wanted to sing songs with you, Rosa, just like old times.
A boyfriend z tyłu tam tylko zaskoczony. Co się dzieje?
So, for that reason... Ta-da!
Thank you so much, Uncle T! We're gonna have so much fun!
Głośniki.
Right, Mia?
All right, what song should we sing first?
Sing Glad. It's one of my favorites.
If you say so, Glupnika. Are you ready, boyfriend? Delightful! Just repeat after me.
O. Zaczyna się.
Dobra, to jest giga szybkie, ja nie nadążam. Ja w ogóle nie nadążyłem nad strzałkami, ja w ogóle nie jestem przyzwyczajony do takich szybkich strzałek.
That was so good, you two! Y'all sing beautifully.
Thank you, Sunshine. And I must say, boyfriend, you sang perfectly. Almost like I sang it to you when you were young. <laughs>
Coś się zaczyna chyba.
Oh, man.
You okay, Uncle T?
Yes, dear. My chest feels heavy. Maybe allergies?
Chyba coś się zaczyna już.
Yes, boyfriend, I'll be okay. Maybe we can sing one more song and I'll rest afterwards. So, what song would you two like to sing? I choose? Oh, well, thank you, boyfriend. I'll sing a song from one I used to sing for healing soldiers.
Gramy piosenkę. Następna. To już druga.
<clears throat>
Co? Ale to było giga trudne, w sensie, dobra, było może łatwe, ale niektóre momenty były ciężkie.
Uncle Troll, are you okay?
I feel terrible, Mika.
Coś mu się dzieje.
Go to the kitchen and get the toilet.
I don't know, BF.
Wylewa się z niego coś.
This never happened before. Uncle T, I'll be back.
Wymiotuje.
BF, please watch him.
I've never felt like this before.
Zamienia się w coś.
Sounds like I got stabbed a dozen times in the chest. I'm not sure. I think we need to call an ambulance.
Umarł.
It's...
O Boże, żółw mi się wywalił. O, jednak nie.
Oh, you can't...
Chyba jest wielki problem. Ła! Nie lubię tych dźwięków. Ła! O kurde.
Are you okay?
To nie jest normal.
About time. I've been dormant for so many years.
O kurde. To już jest trollge jakiś. To jest już poważny trollface.
But now he has arrived.
Uncle Troll, what are you talking about?
O kurde.
What are you saying?
On już jest przerobiony, to już się tego nie uratuje.
Let you two start
Ej, nic my ci nie zrobiliśmy. A ten siekierę wyjął z niczego. Przecież on nie ma kieszeni, skąd on to wyjął, ale on chce nas pociachać. Muszę się postarać bardzo. Na szczęście jestem dobry we FNF-a. A, jeden miss. No co? Nie, on ten trollface przesadza, no.
Ale piosenka jest mega fajna, nie? Jedna z lepszych. Dobra, może były jakieś lepsze, typu na przykład Kamelia, która była w poprzednim odcinku ze FNAF-a. Ale to jest lepsza z lepszych piosenek, które grałem. Co ja w ogóle powiedziałem? Lepsza z lepszych piosenek. Nie wiem, po prostu to jest... Ona fajnie brzmi. Dobra, koniec, ale ten trollge.
Where do you think you two are going?
Nie no, jeszcze nas goni.
I'm not done with you yet, blue boy.
Fajne są cutscenki, no. Wywalił się na Fancie albo Sprite'cie.
Where are you guys going? Don't you want to help poor old Uncle T?
Gdzie oni są? Tam z tyłu jakieś drzewo? W ogóle, nie wiem, w jakimś lesie?
Daddy! Something seriously wrong with Uncle Trololo. I don't know. I can't think straight right now. Where are we? Where is...
Nie no, chyba są w jakimś lesie, tak mi się wydaje. Ale nie jestem pewien, bo nie rozpoznaję.
Oh,
Tutaj wszystko jest ciemne tam z tyłu. Coś się stanie? Jakiś troll face? Powalony wyjdzie? Słyszę kroki.
O, tak myślałem. Ale myślę, że będzie jakiś update do tego, żeby był jakiś ten Mr. Troll Weak Score. A co jak wezmę strzałką w dół? Właśnie. Aurora. Wcześniej grałem na easy. Tutaj grałem na easy, bo wiecie, nie wiem, nie wiedziałem, co się stanie, ale muszę to zagrać easy. Lecimy. Aurora. Z tym powalonym trollface'em dziwnym.
What's going on? Please think of what he is. Can you please stop with that? Now's not the time.
Ej, spokojnie.
All right, all right. I'm sorry.
Ej, on gada.
Damn. Just haven't spoken normally in a bit, that's all.
Huh?
Huh?
Oho. Już mają miny.
What is that thing?
I don't know, BF, but we should probably be running.
Oho. Oho. Co to jest? W co on się zamienił?
Oh, shit.
O, rzucił mikrofonem, ale nie trafił w ogóle. Jak będą takie przybliżenia, coś czuję, że będą jakieś jumpscary podczas grania. Ale piosenka jest mega. I tak, to jest las. Dobra, lecimy, nie? No właśnie, tak myślałem. Się zestresowałem. Co chwilę będą takie jumpscary, no właśnie. Jumpscare? Nie. No, wiedziałem.
Ej, w ogóle tam jest z tyłu tablica i tam było missing jakiś Venom, tam był zdjęcie Venoma i tam był chyba, o, tam jest chyba Vegeta z Dragon Balla. Czy tam, to jest albo Vegeta, albo ktoś inny. Dobra. Muszę to jakoś w jakiś sposób przejść! Nie, ale ten troll face wygląda. O, tam jest Aurora Woods Map i tam jest Bevore i tam był jakiś Vegeta. Na pewno to była jakaś postać z Dragon Balla,
Is that thing still on us?
Yeah, and he's gaining on us.
100%. Ale zlagowane.
God damn. For being skin and bone, that thing sure has a lot of stamina.
Mega zlagowane.
Now's not the time to be making jokes. Keep running. What is that?
Co jest?
It's a big-ass tree!
Oh, thank you so much, Mr.
Tree?
Tree. We don't know how much longer we could have ran.
To jest drzewo, Mister Drzewo.
Yeah. Big guy.
The pleasure is all mine.
You know who that freaky SOB is?
Yes. He has been quite a nuisance ever since he wandered into my forest.
Well, thank you, Mr. Tree, for saving us. Is there any way we can make it up to you?
In fact, there is a way you two can be of use to me.
Nie no, to jest powalone, co się tu dzieje.
I would like for you two to be the next host for my show.
Tu jakiś trollface mnie goni, tu jakiś Mister Tree.
Why did you kill him?
Co ty zrobiłeś?
Just to be sure that the pest didn't do anything terrible to you two. I can't let my victims be mutilated when I have a use for them.
I ten zabity trollface z tyłu tam. No, modzik fajny. Szczególnie to. Więc jeżeli wam się podobał ten chory mod, zostawcie łapkę w górę i suba. W komentarzu napiszcie hashtag #trollge. Więc ja się z wami żegnam, trzymajcie się, no i siema. Puu!